Witamy w programie Panorama Powiatu Polkowickiego. Zespół Szkół w Chocianowie po raz siódmy zakwalifikował się do unijnego projektu staży zagranicznych. Jest to duży sukces placówki, bo konkurencja była duża, a wymagania bardzo wysokie. W dzisiejszym programie będziemy także na festynie z okazji Dnia Dziecka i zakończenia roku szkolnego, który tradycyjnie zorganizowała Polkowicka Placówka Socjalizacyjna Skarbek. Zapraszamy. Chocianowski Zespół Szkół po raz siódmy zakwalifikował się do unijnego projektu Leonardo da Vinci. Całość jest finansowana z pieniędzy unijnych. Uczniowie, którzy wyjadą na staż, mają opłacone wszystko od przejazdu przez zakwaterowanie i kieszonkowe po atrakcje kulturalne. Na całość przeznaczono 105 tysięcy euro. Unia Europejska stawia wysokie wymagania szkołom, które występują o udział w projekcie. Chocianowskiej placówce udało się to po raz siódmy.
Kiedyś było łatwiej, teraz konkurencja jest tak bardzo duża, że naprawdę trzeba się bardzo, bardzo starać, żeby projekt przeszedł. Bo ostatnio właśnie w konkursie w 2013 roku aż 711 było projektów, tyle uczestników projektów, no i nie wszystkie przeszły niestety, nam się udało.
Staże w ramach projektu Leonardo da Vinci to, jak pokazują doświadczenia wcześniejszych edycji, wielka szansa dla uczniów na rozpoczęcie kariery międzynarodowej.
Że dzięki praktyce w Lipsku dwóch uczniów w tej chwili rozpoczyna pracę w firmie BMW w Lipsku. Po prostu tam nawiązali kontakty, złożyli odpowiednie dokumenty i zostali, co prawda nie do samego BMW, tylko do firmy bardzo ściśle współpracującej, ale będą pracowali, już nie, właściwie pracują w Lipsku. Także to jest jeden z efektów, powiedzmy, tego projektu.
W poprzednich sześciu projektach udział wzięło 180 uczniów trzecich i czwartych klas technikum mechatronicznego. W tym roku oprócz 30 uczniów z mechatronika, którzy tradycyjnie wyjadą do Lipska, po raz pierwszy na staże do Sewilli wyjedzie 15 uczniów technikum obsługi turystycznej. Nie wszyscy uczniowie będą mogli skorzystać z wyjazdu, pojadą tylko najlepsi.
Staramy się, żeby wybrać tych najlepszych uczniów. To ma być nagroda. Oni muszą po prostu sobie zasłużyć i muszą wiedzieć, że jak się uczymy, jak się staramy, no to jedziemy w nagrodę na staż. Bo staż jest nagrodą, jakby nie było. Śledzę ich wszystkie oceny, a właściwie nie wszystkie, tylko z przedmiotów zawodowych, z języków obcych i z zachowania. Te wszystkie oceny biorę pod uwagę, przeliczam wszystkie oceny, ile komu tam wyjdzie, jaka średnia i w tym momencie po prostu biorę, jeszcze później po obliczeniu i sprawdzeniu, jakie te średnie są, rozmowa jest indywidualna z każdym uczniem, ponieważ to jest bardzo ważne, kto pojedzie na staż. Ta osoba reprezentuje naszą szkołę, ta osoba później musi w jakiś sposób sprostać tym wszystkim zadaniom, które tam są.
Zespół szkół w Chocianowie, a w szczególności tamtejsze technikum mechatroniczne, jest zaliczany do najbardziej obleganych placówek w regionie. Charakteryzuje się wysokim poziomem nauczania, jak i dobrym i nowoczesnym wyposażeniem.
No to nasza perełka, że tak powiem, szkolnictwa zawodowego. My jako zarząd, jako Rada Powiatu przywiązujemy ogromną wagę do tego, aby ta szkoła nam się rozwijała, bo jest ona na pewno potrzebna zarówno dla młodzieży, dla rodziców, jak i dla środowiska przemysłowego. Przypomnę, to strefa ekonomiczna, ale to nie tylko są osoby, które trafiają do strefy, bo po tej szkole spokojnie można znaleźć zatrudnienie również na terenie KGHM-u.
Coraz większą renomą w regionie cieszy się Technikum Obsługi Turystycznej, również wchodzące w skład chocianowskiego zespołu. Ostatnio szkoła nawiązała współpracę z Austriackim Urzędem Pracy, dzięki czemu uczniowie z klas turystycznych mają możliwość odbywania praktyk zawodowych m.in. w tamtejszych zimowych kurortach. Za czterotygodniową praktykę uczniowie otrzymają po 760 euro. Pokryte zostaną także koszty pobytu i przejazdu. Wymogi to pełnoletność i znajomość języka. Oczywiście nie ma miejsca dla wszystkich, zakwalifikują się tylko najlepsi.
Dzięki porozumieniu z austriackimi urzędami pracy przyjadą do nas osoby właśnie z Austrii, które będą robić tą rekrutację. Główną podstawą oczywiście takiej rekrutacji jest znajomość języka niemieckiego na poziomie B1. I tutaj uczniowie, którzy tak wykażą się taką znajomością języka niemieckiego, mają właśnie zagwarantowany wyjazd na te praktyki do Austrii.
To nie jedyne praktyki zagraniczne, które organizuje chocianowska szkoła.
Obecnie mamy uczniów we Włoszech, we Francji, w Hiszpanii i też uczniowie w okresie wakacyjnym odbywają staże w Austrii, więc tak naprawdę niektórzy uczniowie już mają doświadczenie w pracy w Austrii, więc będzie to dla nich też na pewno w jakiś sposób ułatwienie, jeżeli chodzi o rozmowę rekrutacyjną właśnie z przedstawicielami austriackich urzędów pracy.
Chocianowska szkoła kładzie duży nacisk nie tylko na naukę teorii, ale i praktykę.
Jest to, myślę, doskonały magnes, który przyciąga do tej szkoły młodzież, bo powoduje, że ci uczniowie uczą się nie tylko na miejscu w szkole teorii, ale również w znakomity sposób mogą połączyć tą teorię z praktyką.
To jest związane przede wszystkim z polityką szkoły. My traktujemy kształcenie zawodowe bardzo ściśle powiązane z praktyką, z zakładami produkcyjnymi, ale również z zakładami, które w przyszłości prawdopodobnie będą zatrudniały naszych absolwentów. I bardzo duży nacisk kładziemy właśnie na praktyki, na to, żeby odbywały się w właściwych miejscach, na właściwym poziomie, w ośrodkach czy w zakładach o wysokim standardzie.
Oglądają Państwo panoramę powiatu polkowickiego. Za chwilę jeszcze odwiedzimy polkowicką placówkę socjalizacyjną Skarbek, w której podopieczni wraz z zaproszonymi gośćmi świętowali Dzień Dziecka i długo oczekiwane zakończenie roku szkolnego.
Na początek dyrektor Polkowickiego Skarbka wręczała nagrody podopiecznym, którzy osiągnęli w tym roku szkolnym dobre wyniki w nauce oraz dzieciom, które reprezentują placówkę na zewnątrz.
Jest to tak szczególny dzień, tym bardziej, że ten nasz festyn jest połączony z takich dwóch okazji. Pierwsze to jest Dzień Dziecka, ale drugą taką okazją jest też zakończenie roku szkolnego. I uważam, że należy się dzieciom, które się starają, pracują cały rok, wyróżnienie w postaci nagród. Nagrody są różne i finansowe, i tak jak tutaj słyszeliśmy, różnego rodzaju vouchery do salonu kosmetycznego. Są nagrody też w formie rzeczowej, jak kosmetyki, po to, żeby zachęcić, zmotywować pozostałe dzieci, żeby również dawały z siebie wszystko i żeby osiągały jak najlepsze wyniki w nauce, jak najlepsze zachowanie, żeby też jakby rozwijały swoje talenty, bo to może w przyszłości u nich zaowocować.
Wyróżniona została m.in. Magda Smolczewska, która zakończyła naukę w gimnazjum z wysoką średnią.
No troszkę matematyka, jak zawsze, tak, no bo matematyka zawsze była dla mnie ciężka, ale tak to, że inne przedmioty nie sprawiają mi trudności.
Pracownicy Polkowickiego Skarbka postanowili wyróżnić także Przemka Kisieckiego, perkusistę samouka, który ma na swoim koncie grę w kilku lokalnych zespołach muzycznych.
Nie grałem, tak mnie jakoś wzięło, że perkusja to była moje zainteresowanie i tak realizowałem. Tu zespołów miałem trochę i tak dalej.
Nie mogło zabraknąć występów artystycznych. Dzieci przygotowały układy taneczne, w których mogli zaprezentować się wszyscy od najmłodszych do najstarszych podopiecznych polkowickiej placówki. Pokaz wokalnych umiejętności dała Magda Smolczewska, która ma w tej dziedzinie wiele osiągnięć.
I wtedy czujesz, jak dobrze może być. No mamy różne nagrody za pierwsze miejsce, za drugie. Ostatnio teraz byłam w Srebrnej Górze, to też śpiewałam Rzekę Marzeń. I dużo miejsc zajmuje, wyróżnienia. Ostatnio też występowałam w szkole.
Występy oklaskiwało wielu zaproszonych gości. Z roku na rok grono przyjaciół Polkowickiego Skarbka staje się coraz większe.
Wielką troską otaczamy dzieci. Stworzyliśmy, jak my to mówimy, rodzinę skarbkową, która się nam z roku na rok powiększa i tych przyjaciół Skarbka jest naprawdę już wielu. I bardzo się cieszę, że właśnie możemy w ten sposób uczcić ich obecność tutaj w Skarbku i bawić się wspólnie z naszymi dzieciaczkami.
Piknik z okazji Dnia Dziecka jest u nas od niepamiętnych czasów, odkąd pracuję, a pracuję to już 13 lat. Natomiast początkowo to była taka naprawdę niewielka, kameralna impreza w gronie wychowanków, pracowników i wychowanków usamodzielnionych. Z czasem postanowiliśmy na którejś z rad pedagogicznych, że warto ten piknik rozszerzyć o O lokalne instytucje, firmy, osoby, z którymi współpracujemy na co dzień. Po pierwsze, żeby im podziękować za cały trud i pomoc, jaką wkładają w wychowanie naszych dzieci, a po drugie też po to, żeby się zintegrować, żeby nasze dzieci też widziały tak naprawdę, że nie tylko my jako pracownicy Skarbka staramy się im pomóc, ale też są inne osoby, właśnie firmy, instytucje, jednostki, które też dokładają wszelkich starań na co dzień, żeby naszym dzieciaczkom żyło się lepiej.
Od 3 lat placówkę wspiera Polkowicki Oddział Banku Zachodniego w ramach Banku Dziecięcych Uśmiechów.
Osoba prawna, która składa wniosek do Banku Dziecięcych Uśmiechów, ten wniosek zostaje oczywiście rozpatrzony. Jeżeli jest rozpatrzony pozytywnie, zostaje przyznana kwota wnioskowana na rzecz określonej inicjatywy i wtedy oczywiście dzielimy się i jesteśmy tym współfinansującym daną inicjatywę.
Najwięcej emocji w tym roku wzbudził jednak kalendarz, którego bohaterami są właśnie podopieczni polkowickiej placówki. Dzieci uczestniczyły w profesjonalnej sesji zdjęciowej do kalendarza w marcu tego roku. Były fotografowane w różnych miejscach i sytuacjach na terenie firmy Sanden. Na przykład w gabinecie prezesa czy sali konferencyjnej. Nie zabrakło także sesji w hali produkcyjnej. Czy była to zabawa, czy też ciężka praca, na pewno im się opłacało. Dochód ze sprzedaży kalendarza wyniósł 18 800 zł. Czek na taką kwotę prezes Sandenu przekazał podczas festynu na ręce dyrektor placówki.
Było to naprawdę bardzo fajne uczucie, widać te zaskoczenie na twarzach, bo chyba nikt się takiej kwoty nie spodziewał, więc mamy nadzieję, że pieniądze zostaną spożytkowane tak, że wszyscy będą mieli z tego jak najwięcej radości.
Zgodnie z umową cała kwota ze sprzedaży kalendarza ma zostać przekazana na wakacje dla podopiecznych Skarbka. Osobno na letni wypoczynek wyjadą podopieczni po 14 roku życia.
Wyjeżdżają już 28 czerwca i będzie to wspaniała wycieczka objazdowa. Będą zwiedzać najważniejsze tak jakby miejsca Polski. Będzie to bardzo intensywny i aktywny program. W planach jest zwiedzanie Warszawy, jest pobyt w górach, tych naszych wysokich, jest pobyt na Mazurach, nad morzem.
Niezapomniane wakacje czekają także młodsze dzieci.
Jest to wyjazd dla tych młodszych wychowanków, jest to kolonia w górach, przepiękna miejscowość, malownicza i bardzo się cieszę z tego, że organizator wypoczynku dołożył tylu starań, żeby również zagospodarować czas i bezpieczeństwo tym naszym najmłodszym dzieciom, tym 3 i 4-latkom, które też będą mogły skorzystać z tej formy wypoczynku.
Była to pierwsza tego typu inicjatywa pracowników firmy Sanden. Prezes zapewnił, że nie ostatnia.
Jest to akcja, którą chcielibyśmy kontynuować co roku, dlatego że jak widać dzieci bardzo się cieszyły. Te działania sprawiły dużą radość naszym pracownikom. Nasi pracownicy bardzo zaprzyjaźnili się z dziećmi, więc myślę, że jest to działanie warte kontynuacji.
Tradycyjnie podczas festynu odbył się turniej piłki nożnej. Startowały w nim reprezentacje m.in. pracowników Polkowickiego Skarbka, podopiecznych placówki, ale również firm z Polkowickiej Strefy Ekonomicznej, Straży Miejskiej i Starostwa Polkowickiego.
Nasza drużyna przyszła tutaj dla dobrej zabawy. Myślimy, że najważniejsze jest, żeby dzieci odebrały tą imprezę bardzo pozytywnie. Ważne, że co roku jest coraz więcej drużyn, między innymi z ITECH-u, Sandemu, Volkswagena, nie tylko nasze lokalne Urząd Gminy, Starostwo i Policja. No, jesteśmy zdeterminowani, aby wygrać, ale to nie jest najważniejsze.
Mimo że część pikniku z powodu deszczowej pogody trzeba było przenieść do budynku, to dla zawodników aura okazała się wymarzona.
Bardzo ciężko. Dobrze, że słońce nie świeci, bo by było bardziej gorąco. Myślę, że atmosfera jest bardzo gorąca. Jest ogólnie fajnie.
Obok piłkarskich emocji toczyła się także rywalizacja w coraz bardziej popularne w Polsce bule. Odbywały się także lekcje pierwszej pomocy. Wewnątrz natomiast przygotowano kącik z zabawkami dla najmłodszych oraz poczęstunek.